Powiedzmy, a w ogóle, cześć, powiedzmy, że na przykład, no dobra, <laughs> witam was w odcinku, gdzie pokażę, jak na przykład rzucić dobrze smoka tutaj na spawnie sobie, na respie. No na przykład jakiś snajper kampi się tutaj, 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 za skrzynką, tu w tunelu, za drzwiami i kampi się na was tutaj, a wy na respie nieszczęśni dacie się na jego pułapkę nabrać. Więc robicie takie coś. Jak respicie się tutaj po stronie terrorystów, oczywiście tylko działa. No, jeżeli jesteście antyterrorystą, a tam jest terrorysta ze snajpą, to możecie tak. Siedzicie tu, on was jeszcze nie widzi. No, i walicie prosto w ten róg, gdzie pokazuję, walicie flesza. To jest taki bug. Flash wybucha aż tutaj i wszyscy tutaj mają oczywiście biało. A jeżeli nie macie ten flesza, to możecie walnąć smokiem, żeby nie marnować fleszy. Jak na przykład będziecie biegli, możecie walnąć flesza, potem tam wychodzicie z tunelu, albo walnąć tam w tunel, to walicie smoka. Tak, o, też stoicie tu i smoka też tu. Oczywiście smok wybucha tu przy skrzynce i nikt nic nie widzi oczywiście. Jeszcze mam taki mój własny sposób na granata. Tylko mam granata? Mam granata. Tak, gdy już jesteście na przykład tutaj, tu wam wybiegają i jest ich za dużo, to ja na przykład biorę granata i odbijam od murku tu. On się idealnie odbija i wali im tutaj na środeczek. I wszyscy dostają granatem i wtedy możecie, nie wiem, jak już dostaną tym granatem, wy tu kampicie, możecie wyjść, bania, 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 bania i idziecie sobie dalej. Tylko tutaj jakbyście właśnie mieli jeszcze, powiem wam tylko, jak to się robi, albo nie. Dobra, to już jest mój drugi sposób, na przykład tam ktoś stoi, walicie odtąd flesza. Tak, wybiegacie jak najszybciej się da. Nie wyszło oczywiście, fail na odcinku musi być. I on wybucha tu w powietrzu. I wszyscy mają biało i na przykład ktoś się tu kampi i go bierzecie. Albo tak o, wchodzicie tutaj na przykład przez... Kurde no. A nie ten przycisk. Nie. Skok. O. I jesteście tu. I wychodzicie przez tą rurę tutaj, przez dziureczkę i walicie smoka na tą ścianę tu.
On się tak ładnie podkręca i szybko tu wchodzicie. I oczywiście macie ładnie zasmokowane miejsce. Czy sobie zakampić tu. Nie wiem, za wódką czy coś. Kurde, no nie wiem, kucnąć. O, kucnąć można. Kampicie się tutaj. O, oczywiście. Jeszcze mam taki granat i na przykład jeżeli ktoś wam wchodzi tu tędy, kampicie się tutaj, to podchodzicie jak najszybciej się da, wejdziecie tu w róg, tutaj, tutaj ten i oczywiście wybuch jest tutaj, nie wiem czemu, miał być tu. To ja już kończę, do zobaczenia, cześć.